Czyli rocznik dziewięćdziesiąty piąty. Wina, które nie odważyliśmy się jeszcze otworzyć, czyli te wina marki wina, czyli Primavera, Carolina, Sherry i to wino. Popatrzcie sobie tutaj, tu są te oryginały butelek. Tam jest jeszcze taki szyld tej, tej spółdzielni Fruktona, która tutaj w ostatnim okresie czasu produkowała wina. E, tutaj przy samej e, kracie macie wystawioną taką skrzynkę. To jest jedyna skrzynka, jaką, jaką uchroniła się u nas. Teraz popatrzcie, porównajcie, w jaki sposób były transportowane kiedyś wina. Cały, cała kolekcja tego samego, tej samej butelki, tego samego rocznika. E, jak jest inny rocznik w innym rzędzie. Ale żeby to zrobić jeszcze tak bardziej profesjonalnie, w takim sensie, żeby zachować e, temperaturę każdych poszczególnych win, to powinno się to zrobić tak, że wina białe powinny leżakować na dole, bo jest niższa temperatura, a wina czerwone powinny leżakować wyżej. Czyli moglibyśmy jeszcze taki podział porobić. My dla uproszczenia, tak, tej działalności, żeby już kelner jak przychodzi, żeby nie szukał tych butelek i każdą wyciągał, to on wie, że w tym rzędzie są tylko ten gatunek wina, który w danym momencie jest eksponowany i podświetlany. To jest, to jest po prostu dla nas uproszczenie. No bo tych win cały czas przybywa, cały czas dowiadujemy się z jakiego regionu, z jakiego państwa, poznajemy państwo, poznajemy szczepy. I to jest takie fajne, nie? Może ja pójdę pierwszy. Bardzo dużo takich elementów chcieliśmy, żeby w tym obiekcie było, mm, sugerowało, że obiekt jest stary, bo ta część jest nadbudowana i to już jest część przez nas zrobiona, czyli y, na bazie starych murów, bo do pierwszego piętra mamy stare mury i na bazie tych starych murów nadbudowaliśmy część hotelową. E, tak, na zamku. Mieli jakby taką... Tak, wypuszczamy. Trzymajcie chłopaki. sto osiem. Zapraszamy artystów i oni u nas siedzą przez tydzień czasu, malują obrazy na Państwa tak.
A i to jest takie miejsce, gdzie najczęściej e, e, organizujemy koncerty. E, w Folwarku Starej Winiarni naprawdę koncertowały już największe sławy bluesa. Nie tylko polskiego, bo w zasadzie wszyscy znaczący się bluesmeni w Mszanie występowali. Stopowało. W związku z tym ktoś wymyślił w którymś momencie, żeby to zrzucić i oni zrzucili, wszystkie sklepienia zostały zrzucone. No, dla nas już było bardzo ciężkie odtworzenie tych sklepień, chociaż podparcia jeszcze zostały w ścianach. I stwierdziliśmy, że robimy je takie na starość, czyli to, to żeśmy wstawili jako już nie nowość. Natomiast więźba dachowa absolutnie stara, to zmieniliśmy pokrycie dachu, wszystko resztę jest po prostu już przez nas zrekonstruowane. Kobietom chciałem tylko powiedzieć, że tak jak teraz wy sobie stoicie, to niedawno temu stały tutaj e, kandydatki do Miss Polski i też tak się prężyły, fajnie tak prezentowały. E, siódmego grudnia był finał w, w Krynicy. E, e, u nas też brały udział właśnie w degustacjach win, w takim szkoleniu gastronomicznym. E, myślę, że to im się bardzo spodobało. To idziemy z powrotem. Dobrze? Trochę sobie pochodzicie dzisiaj.
Śmiać czy płakać? Jedno i drugie. Witam na konferencji prasowej. Witamy, witamy.
Że ostatni miesiąc.